I wiesz co, jeszcze ze Stanów ci przywieźliśmy taką American Whiskey i jeszcze taką bluzę.
O.
Mam nadzieję, że ci się spodoba.
No, jest świetna.
Myślisz, że będzie dobra?
Na pewno.
No super. Fajnie.
To co? Smacznego.
Jemy, dobra.
Chyba niezbyt dobrze zarabiasz tam w, w ta swoja robota, co?
To posada sprzedawcy, nie ma z tego kokosu.
Ale dlaczego ty pracujesz w tym sklepie A G D? Mówiłeś, że będziesz szukał czegoś lepszego, że to tylko na przeczekanie. Przecież masz skończone studia, ekonomię. W Warszawie nie ma lepszej dla ciebie pracy w jakimś biurze albo korporacji.
No właśnie, pamiętasz, mówiłeś mi jakieś pół roku temu, że jakiś znajomy ma cię gdzieś polecić. No i co? Nic z tego nie wyszło?
To nie takie proste.
No ale co ty mówisz?
Nie jest mi łatwo znaleźć lepszą pracę, bo nie mam ukończonych studiów.
<laughs> Ale jak to? Przecież mówiłeś, że dwa lata temu obroniłeś pracę magisterską.
Bo nie chciałem cię martwić. Po wypadku rodziców chodziłem na zajęcia jeszcze dwa miesiące, a potem przestałem.
Czyli cały czas nas okłamywałeś?
No a co ja mam ci powiedzieć? Bywały takie dni, że w ogóle nie mogłem podnieść się z łóżka. A co dopiero załatwiać jakieś formalności. Olałem sprawę i w końcu skreślili mnie z listy studentów.
No Paweł, ale dlaczego kłamałeś? Uważasz, że to w porządku? No przecież jak rozmawialiśmy przez internet, to mówiłeś, że się śpieszysz na zajęcia. Przecież ja bym ci pomogła.
No jak byś mi pomogła? Powiedziałabyś, żebym wziął się w garść? To tak nie działa.